Zarabiaj pieniądze szybciej. Witam Cię w odcinku 277 podcastu Mirosława Skwarka i w tym odcinku powiemy sobie, jak sama nazwa wskazuje, jak przyspieszyć zarabianie pieniędzy i tworzenie wielopokoleniowej fortuny. Będą to bardzo, bardzo praktyczne porady, dzięki którym przyspieszysz generowanie gotówki w Twoim życiu. Oczywiście też powiemy o tej dynamice, że nie od razu na samym początku będziemy wchodzili już na wyżyny Ferrari biznesowego, tylko będziemy to robili systematycznie, krok po kroku. Ale zanim przejdziemy już do konkretów, to chciałbym przedstawić patrona naszego podcastu. Patronem podcastu jest Plaud, czyli taki zaawansowany dyktafon oparty na sztucznej inteligencji. Za pomocą Plauda możesz nagrywać rozmowy telefoniczne, spotkania biznesowe, wykłady. Możesz na przykład podyktować swoje pomysły na spacerze, a następnie aplikacja oparta na silniku sztucznej inteligencji tworzy ci transkrypcje oraz notatki oparte o AI. Pomysł na ten podcast na przykład powstał na spacerze dzięki temu, że miałem Plauda pod ręką. Przyczepia się Plauda do telefonu, on jest zintegrowany, jest tam specjalna aplikacja i notuje sobie pomysły poszczególne, na przykład te 9 tipów, a sztuczna inteligencja później robi mi z tego notatkę, mapę myśli, więc to bardzo mi przyspiesza pracę. Jeżeli chcesz zamówić swojego Plauda, wejdź na plaud.shop.pl, wpisując kod rabatowy MIREK otrzymasz 10% rabatu. A teraz zapraszam Cię do podcastu. No i przechodzimy już do rzeczy, czyli pierwszy sposób zwiększania szybkości zarabiania pieniędzy to jest to, że trudno jest się wzbogacić, jeżeli sprzedajesz swój czas za pieniądze. Może oczywiście możemy dojść do punktu, w którym sprzedajesz po pierwsze więcej tego czasu. Ja tak zaczynałem, czyli jak nie wiedziałem, jak się zarabia pieniądze, to jakby ta pierwsza zmiana to była taka już jakby no wszedłem na trochę wyższy poziom. No i pierwsza zmiana była taka, że powinienem mieć więcej prac, czyli sprzedawać więcej swojego czasu, takie samo umęczenie, żeby no zarobić na rodzinę. Później, jak już zaczniesz zarabiać na rodzinę, no to i tak wchodzisz na jakieś wyższe poziomy w tym samym umęczeniu i stajesz się pracoholikiem i sprzedajesz coraz więcej swojego czasu właśnie za pieniądze. Więc zrozumiałem to z książki Roberta Kiyosaki, że powinno coś pracować na mnie, ale zanim sobie zapędziłem do pracy technologię, moje kursy, moje dobra intelektualne, czyli na przykład kurs internetowy, który miał pracować na mnie, czy nieruchomość, która pracuje na mnie, no to musiałem najpierw ja sam pracować, sprzedając swój czas za pieniądze, żeby no później sobie wybudować coś, co będzie pracowało na mnie, czyli tą machinę. Więc na początku sprzedajemy swój czas i jakby pierwsze tak intuicyjnie to będę pracował więcej, no ale z czasem zaczynasz rozumieć, że stajesz się mniej wydajny, mniej kreatywny, coraz bardziej zmęczony i to, co zarobisz przez to, że pracujesz więcej, no to wydasz na jakieś, nie wiem, rozchorujesz się, Wpadniesz w jakieś dziwne stany, no i tak później wyleżysz te zarobione pieniądze, więc jakby do niczego to nie prowadzi. No i ja tak pracowałem, miałem ze cztery różne prace, no i zrozumiałem, że nie tędy droga. Później zrozumiałem, że sposobem jest to, żeby drożej wyceniać tą pracę, czyli pracowałem w szkole za jakieś tam niewielkie pieniądze, ale też prowadziłem szkolenia, gdzie już na przykład w weekend zarobiłem to, co zarobiłem miesiąc w szkole. No i to już jakby był taki sygnał, że można przyspieszyć zarabianie pieniędzy, nie? Czyli że można w weekend zarobić tyle, co przez miesiąc sprzedawanie swojego czasu tanio. Więc proste podejście, czyli te 20%, 20-80, czyli 20% twoich czynności zarabia ci 80% pieniędzy i odwrotnie. No i tutaj zrozumiałem, że moim tymi 20% są szkolenia dla dorosłych. Wtedy były to szkolenia tak zwane unijne, z NLP, z wywierania wpływu, dla handlowców, dla sprzedawców. No i do tego jeszcze grałem wesela, więc w weekendy, no i to tam nie było aż takiej przebitki, no ale też było, że tam powiedzmy gram sobie jeden wieczór, no i zarabiam więcej niż tam powiedzmy bym pracował w szkole przez tydzień, przykładowo. Więc miałem kilka prac i mogłem sobie porównać, co daje mi większe dochody. Ale później wszedłem na ten trzeci poziom, czyli jak pracując mniej, zarabiać coraz więcej. Wtedy zrozumiałem, że prowadząc jeden dwugodzinny webinar, to byłem w stanie zarobić na przykład 2000 zł. Dlatego miałem później taką afirmację, którą sobie nagrałem na moim dyktafonie, na telefonie i wracając ze szkoły z tą teczuszką przez zielony park, gdzie jeszcze tam dopadała mi jakaś alergia, słuchałem sobie w słuchawkach, ja, Mirek, zarabiam 2000 dziennie. No bo miałem jeden taki webinar i miałem taki jeden strzał, ale skoro stwierdziłem, że skoro mogę mieć taki jeden dzień w życiu, że w jeden dzień zarobiłem tyle, co w miesiąc pracy w szkole, to już wiedziałem, że po prostu częściej muszę robić webinary, no ale problem był taki, że skąd brać ten ruch, więc jakby no od razu to się tak nie potoczyło. No ale później też zacząłem nagrywać kursy i zrozumiałem, że jakby te moje godziny nagrywania można włożyć jako kurs internetowy, jako nagranie i później to nagranie będzie pracowało na mnie. Czy też jakiś automatyczny webinar też może pracować na mnie, czy e-book, książka, która stoi w Empiku, ktoś ją kupuje, to ja tylko raz ją pisałem i już później nie muszę jej promować, nie muszę nic robić, bo ludzie po prostu sobie w Empiku kupują, a pieniądze wpadają do mnie. I to już jest ten właśnie dochód pasywny, czyli zaczynasz zarabiać szybciej, dlatego że to jest ta kolejna kwestia, że coś zaczyna pracować na ciebie. I tutaj zadajesz sobie takie pytanie, co muszę zrobić, żeby na przykład w jeden dzień zarobić tyle, co przez miesiąc. I ja na przykład znalazłem taką odpowiedź, że po prostu zebrać ludzi na webinar i sprzedać im produkt cyfrowy, czyli że ludzie mogą sobie to oglądać, słuchać, czytać i wtedy ja nie muszę pracować, czyli pracuję mniej, ale notabene zarabiam więcej. Kolejną rzeczą, która mnie nauczyła, to statystyka. Czyli na przykład zauważyłem, że jak przyjdzie 100 osób na webinar, no to sprzedam tam za jakąś kwotę, ale jak przyjdzie 1000 osób na webinar, to sprzedam 10 razy tyle, a przez to, że jest to kurs internetowy, czy aplikację, czy oprogramowanie, to już nie muszę wkładać pracy, żeby to zrealizować. Czyli Im więcej sprzedam, im więcej ludzi przyjdzie na webinar, to mam tylko więcej pieniędzy, ale pracy mam tyle samo. I to był właśnie ten mój, to zrozumienie, jak wygląda skalowanie. Więc żeby zarabiać szybciej, więcej, po prostu musisz uwierzyć w to i znaleźć na to sposób, czyli znaleźć pojazd, który cię do tego doprowadzi, co tak naprawdę możesz zrobić, żeby te pieniądze, które zarabiasz w miesiąc, zarobić na przykład w tydzień, a później na przykład w jeden dzień. Później już doszedłem do takich poziomów, na przykład ten rekordowy webinar na 450 tysięcy złotych, no to mniej więcej było tyle, co zarabiałbym w szkole pewnie przez parę dobrych lat, nie? Czyli w jeden dzień może zarobić tyle, ile przez parę lat. I wiem, że teraz jak tego słuchasz, to mówisz, że to jest nierealne, może ja oszukuję i tak dalej, więc różne rzeczy tu się będą pojawiały i to jest całkowicie normalne, bo ja też tak miałem, ja też w to nie wierzyłem, ale na szczęście jakby pewne wydarzenia mi to udowodniły i teraz jakby no, zmieniłem swoje przekonanie. Więc jeżeli tak myślisz, to się tym nie martw, to jest naturalne, no bo jakby nie masz doświadczeń ze swojego życia, twój rodzic nie mówił, słuchaj, dzisiaj zarobiłem na budowie na cały rok, nie? Bo inaczej położyłem cegłę. No to raczej się nie zdarzyło w twoim życiu, więc nie masz doświadczeń, więc twój mózg jakby ma mapę świata opartą na twoich doświadczeniach. Pamiętaj, że największa, chyba 90% mózgu ustaliło ci się, ułożyło ci się w wieku 5 do 7 lat, więc jak tam tata nie przychodził i mówił, słuchaj, przyciąłem na kursach tyle i tyle, to raczej nie będziesz w to wierzył, no i będziesz myślał, że to ludzie to oszukują, oszuści, tam robią zrzuty w ekranie, w Photoshopie i tak dalej. Jak ktoś ma jakąś tam fajną furkę, ci się pokazuje, żeby tam sprzedać ci kursy, no to ludzie mu piszą, że to wynają, nie? Więc i to jest jak najbardziej zrozumiałe, ale problem jest z tym, że jeżeli nie wierzysz, że tak może być, to nigdy tego nie osiągniesz, no bo nie możemy osiągnąć czegoś, w co nie wierzymy. Więc musisz sobie tutaj dać troszeczkę takiego kredytu zaufania, sprawdzę, zobaczę, może jednak to jest realne, może jednak te osoby to zrobiły, bo ja sam w to nie wierzyłem. Ja nigdy nie planowałem, że na przykład na jednym webinarze jakby zrobię taki strzał. Miałem jakiś tam plan, że na przykład 100 tysięcy, ale ten jakby efekt mnie zaskoczył i on mi jakby przesunął tą granicę możliwości człowieka zarabiania pieniędzy już na całe życie. Już nigdy ta granica nie wróci, że to jest nierealne. No i teraz oczywiście ze mnie też nie będzie już nigdy pracownika, no bo jeżeli ktoś jest w stanie łatwo zarabiać pieniądze, no to nie będzie zarabiał już pieniędzy trudno. No to niestety jest klątwa już na całe życie, ale na szczęście jest taka klątwa, bo zrozumiałem, że pieniądze można zarabiać łatwiej albo łatwo, ale dopiero jak włożysz tą ciężką pracę. To nie jest tak, że dzisiaj sobie, nie wiem, kopiesz dołki, czy tam powiedzmy pracujesz w Biedronce, czy może jesteś nauczycielem czy może przykręcasz śrubki w fabryce, no to nie jest tak, że za tydzień, bo sobie przeczytałeś książkę, czy posłuchałeś podcastu, jak tutaj zarabiać w internecie, to już za tydzień zarobisz w internecie, bo na 99,99% to się nie stanie, więc jak tam się nauczyłeś przykręcać te śrubki, to tak samo tutaj musisz włożyć mniej więcej podobną ilość pracy, żeby zacząć przykręcać kwoty na swoim koncie bankowym. Więc musisz nauczyć się klonować, czyli musisz zrozumieć, że masz ograniczony czas i jeżeli tylko sprzedajesz swój czas za pieniądze, na przykład na etacie czy w firmie, no bo jeżeli jesteś na przykład masażystą i mówisz, że masz firmę, bo jesteś jednoosobową działalnością gospodarczą i sam masujesz ludzi, no to nie jesteś jakby, no to jest firma, ale jakby ona się opiera na tym, że możesz na przykład 10 godzin masować albo być trenerem osobistym i nic nie pracuje na ciebie. Jeżeli jako trener osobisty ćwiczysz z kimś, ale masz nagrany kurs i e-booka i ta pani po treningu może sobie kupić od ciebie e-booka albo wejść sobie z Instagrama, no to już coś zaczyna pracować na ciebie, czyli jak się nagrałeś, to siebie sklonowałeś. Jak napisałeś książkę, jak ćwiczyć, to też siebie sklonowałeś, czyli powoli, małymi krokami, oprócz tej pracy 1 na 1, coś zaczyna ci kapać. No i teraz takie źródła dochodu takiego bardziej pasywnego, na przykład Facebook płaci za pisanie postów, jeżeli oczywiście napiszesz ich wystarczającą ilość. YouTube płaci za wyświetlania, więc jeżeli nagrasz wystarczającą ilość filmików, które będą fajne, może ci tu zacząć też kapać. Kursy, książki też może ci przynosić powoli jakieś tam dochody. I w którymś momencie trochę, ja zawsze sobie porównywałem, mam takie bardzo proste myślenie, ja nie jestem jakby naukowo, przez to, że w szkole tam do 7 klasy i przez jakieś tam traumy z dzieciństwa mam bardzo duże problemy z pamięcią i jakby w takiej tradycyjnej edukacji są miejsca, w których czuję, że jestem genialny, ale są miejsca, w których mam bardzo duże braki i jakoś sobie nauczyłem się w tym funkcjonować, nie? No bo tak wola przetrwania i nauczyłem się to robić, ale ja sobie muszę robić bardzo proste rzeczy, żeby liczyć pewne sprawy. Więc ja sobie zawsze liczę tak, że okej, wynajem nieruchomości w Warszawie to jest na przykład 3-4 tysiące. I teraz jeżeli przykładowo YouTube mi zarobi 2000 miesięcznie, no to ja sobie zawsze myślę, to jest trochę jak taka nieruchomość w internecie. Jeżeli moje książki mi zarobią tyle, to są jak nieruchomość w internecie. Więc wyobrażam sobie, że mam ileś budynków, kawalerek, które mi przynoszą pieniądze. No i łatwiej jest nagrać kurs i napisać książkę, niż kupić za 1 000 000 złotych nieruchomość. Więc tak musisz do tego podchodzić. Ja tak podchodzę, że buduję sobie dodatkowe źródła dochodu. I to, co musisz zrozumieć, to, że ja mam już prawie 50 lat, 49 lat i Te dopiero takie elementy, że coś zaczęło pracować bardzo fajnie na mnie, to jest od kilku lat. Więc musiałem włożyć ileś tam ze 20 lat takiej naprawdę ciężkiej pracy, gdzie tej pasywności nie było aż tak dużo, ale przez to, że odkładałem, robiłem to systematycznie, budowałem jakieś tam źródła dochodu, to zaczęło to później fajnie grać, nie? I teraz po prostu wykorzystuję ten moment, kiedy jestem na fali, kiedy ciężko pracuję, albo może nie ciężko, ale systematycznie pracuję, mam pomysły, jestem w sile swojego wieku, <laughs> jeżeli chodzi o rzeczy intelektualne i po prostu korzystam z tego. Nie wyłączam się, no bo jakby nagrodą za życie i w życiu nie jest to, żeby być na emeryturze, tylko nagrodą jest robienie fajnych rzeczy wtedy, kiedy chcesz robić fajne rzeczy. Jeżeli masz problem z tym, żeby odkryć swój pomysł na bogactwo, to możesz zastosować bardzo fajną taką coachingową zabawę, grę, która jest mega dobra na głowę, to jest to, żeby, to jest taka trochę zasada straty. Więc jeżeli dąsasz się na to, że jak sobie myślisz, jak to jest zdobyć bogactwo i nie wpadasz na pomysł, to odwróć tą całą sytuację. Zadaj sobie pytanie, co muszę zrobić, żeby przez całe życie być biednym? Jak sobie to pomyślisz, to tak się tego przerazisz, że zaczniesz robić odwrotnie. Więc żeby być całe życie biednym, to po pierwsze wydawaj wszystko, co zarobisz. No bo wtedy wpadniesz w jakieś problemy i musisz jeszcze brać chwilówki. Więc to cię bardzo fajnie wykończy. Czyli wydawaj wszystko, co zarobisz, imponuj ludziom finansowo. Dzisiaj mi się w ogóle już taki widziałem dwa TikToki, że jeden z takich znanych, no TikTokerów można powiedzieć, no chyba bardziej TikToker, nie będę tutaj naprowadzał, kupił sobie dom gdzieś tam na jakiejś fajnej wyspie. No i postanowił się tym pochwalić, czyli nagrał, że kupił dom, nie? No, gdyby kupił go dla siebie, no to by nie musiał tego nagrywać, no ale kupił niby dla siebie, ale to wynika z jakichś takich wewnętrznych braków, czyli potrzeba akceptacji społecznej. I ja też nie byłem od tego wolny, więc jak najbardziej to rozumiem. Problem w tym, że ludzie mu zaczęli pisać, że ty wynająłeś, nie? Że to nie jest twoje. I o ile to wrzucenie jeszcze filmiku, hej, kupiłem sobie dom, no to okej. Ale odpowiadanie ludziom, kupiliśmy to za pieniądze, myśmy to kupili i tam obrażanie tych, którzy jakby to podważali. To myśmy sobie kupili ten dom, to my, nie? Hej, wywodzę się z biedy i do czegoś doszedłem, ludzie patrzcie. Problem jest w tym, że wiele osób tak żyje, czyli podejmuje często niemądre decyzje finansowe po to, żeby zdobyć akceptację innych. A wynika to właśnie z tego, że rodzic, tata, mama w dzieciństwie nie powiedział synu, jaki ja jestem z ciebie dumny i nigdy w życiu im tego nie powiedział, więc myślą, że trochę mylą tego tatę, mamę nieistniejącego z tymi ludźmi na Instagramie, czy tam na Facebooku, czy na TikToku i myślą, że ta akceptacja ludzi, że ktoś pisze super, osiągnąłeś efekt, sukces, że to zakopie ten brak tego poczucia bezpieczeństwa, tego poczucia akceptacji przez rodziców, tego poczucia tata jest ze mnie dumny, ale tego nigdy nie zakopię. Żadne pieniądze, uwierz mi, nie zakopią tego poczucia, braku poczucia wartości, Bo to musisz sam odnaleźć w sobie, pogodzić sobie się w sobie i powiedzieć sobie, nie potrzebuję wielkich domów, samochodów, żeby poczuć swoją wartość, bo możesz tą wartość tylko znaleźć w sobie. I przez to podejmiesz bardzo dużo głupich decyzji finansowych, jeżeli tego, czyli tutaj terapia jest o wiele, prosta terapia jest o wiele bardziej opłacalna niż kupowanie tych wszystkich rzeczy. Więc zadaj sobie pytanie, co zrobić, żebym był biedny całe życie i to cię tak otrzeźwi, że zaczniesz robić rzeczy odwrotne. Nie? Czyli jak nie możesz znaleźć sposobu na bogactwo, to odwróć to i znajdź sobie, siądź z żoną i sobie zróbcie takie ćwiczenie. Co musimy zrobić, żeby całe życie być biednymi? Pracujmy, sprzedajmy swój czas za pieniądze, wydawajmy wszystko, imponujmy ludziom, kupujmy coś za kredyt, żeby inni nas zaakceptowali. I to jest bardzo, <laughs> bardzo fajne ćwiczenie, które pomaga odkryć, w którym kierunku trzeba iść. Piąta rzecz to jest takie rozumienie i ciągłe zadawanie sobie pytania, co mi zarabia najwięcej, a też w kontekście czasu, co mi zarabia największe pieniądze przy najmniejszym nakładzie czasu. Bo na przykład u mnie dosyć fajnie mi zarabiają konsultacje, ale ja ich jakby świadomie nie promuję, dlatego że one by wymagały mojego czasu. Nie? Więc ja mógłbym zarabiać coraz więcej, ale to bym sprzedawał swój czas za pieniądze. Różne pieniądze smakują inaczej, różny sposób zarabiania daje ci wolność albo ci ją zabiera. Więc konsultacja zabiera moją godzinę czasu, więc ja je biorę, tam jak ktoś do mnie napisze na Instagram, no to udzielam takiej konsultacji, ale tego nie promuję, bo to jest taki dodatkowy dla mnie strzał. Okej, fajnie, poświęcę swoją godzinę, nie wiem, za 2-3 tysiące złotych, pomogę innej osobie, ale jakby tego nie promuję, bo to mi za dużo by było tego, to by mi zabrało dużo czasu. Więc ciągle zadawaj sobie pytanie, jakie czynności mają przełożenie na twoje finanse, jaki to jest lewar, ale które z tych czynności mniej cię angażują. I pamiętaj, że tu jest taki przykład z gier planszowych, że w grach planszowych, wczoraj nawet tutaj z córką sobie graliśmy w planszówkę, taką strategiczną i w momencie, kiedy zaczynamy, no to zawsze tak mówię, kurde, no nie mam pieniędzy w tej grze i za co ja mam kupować te tam statki i inne rzeczy. A pod koniec gry, jak już jest trzecia runda, to jest, jak dobrze to rozegram, to Boże, jest tyle kasy i tych tutaj zwycięskich punktów, że aż trudno jest to policzyć. I tak jest właśnie w życiu, że ten efekt procentu składanego tych twoich inwestycji, to, że kapie ci z różnych źródeł, to na początku to w ogóle nie ma żadnego efektu, nie? Ale musisz wytrzymać tą odroczoną gratyfikację, poczekaj na efekty, pocierp teraz, żeby później spijać te kapiące ci źródła. A większość ludzi, co tam będę czekał, dzisiaj to wydam, nie? Jakby traktują jakby swoją pensję, dochody, jak coś, co muszą dzisiaj wydawać w tym miesiącu. Skoro jestem przyzwyczajony do pensji, na przykład ktoś tak sobie myśli, to przecież za miesiąc znów będzie pensja, to mogę wszystko wydać. No nie, bo później będziesz miał 60-65 lat i być może ta emerytura ci nie będzie starczała, a jak się teraz zabezpieczysz, czyli coś ci będzie budowało ten majątek, to możesz nie pracować, a coś będzie pracowało na ciebie.
I wreszcie doznasz tego mitycznego odpoczynku. Szukaj swojego samolotu. Zobacz, jeżeli pójdziesz pieszo do Hiszpanii, to pewnie tam chyba z 30 dni byśmy szli. Gdybyśmy szli pieszo do Hiszpanii, szlibyśmy ze 30 dni. Gdy chcesz lecieć samolotem, polecisz tam w 4 godziny. I nie możesz być zły na to, że ktoś leci samolotem, a ty chodzisz pieszo i nikt cię nie będzie nagradzał za to, że idziesz pieszo. Nikt nie będzie ci bił braw za to, że jesteś biedny. Czyli nie używasz tego lewarowania. Lewarowaniem może być kasa, którą włożysz na przykład w reklamę w moim przypadku. Lewarowaniem może być to, że podnoszę ceny. To może być lewar, ilość moich wyświetleń na Facebooku, Instagramie, TikToku, czyli to, że codziennie od 5 lat poświęcam około godziny, żeby nagrać TikToki, rolki, zająć się tym budowaniem mojego wyświetleń mojej twarzy, które później jest towarem, który sprzedaję jakimś firmom, które na przykład mi płacą za współpracę, czy też zarabiam na swoich produktach, więc to jest wszystko lewarowanie, czyli to jest mój samolot, czyli przez to, że ja sobie zbudowałem ten samolot, mogę polecieć gdzieś szybko. A przez to, że ty ciągle chodzisz pieszo i nie inwestujesz w elementy samolotu, to całe życie będziesz szedł pieszo. Więc szukaj swojego samolotu, zadaj sobie pytanie, jak mogę zbudować mój samolot. Jeżeli dzisiaj zaczniesz nagrywać TikToki jako ekspert w swojej branży, to będziesz budował pojazd, szybki pojazd, szybki samochód. Po 5 latach ludzie powiedzą, to jest ten gość, najbardziej znany weterynarz, wyślijmy mu za 10 tysięcy jakieś suplementy dla psów, niech to reklamuje. I wtedy będziesz zarabiał szybciej, czyli na przykładowo nauczyciel. Jeżeli nauczyciel by zbudował markę osobistą, jakiś WF-ista, zacząłby nagrywać codziennie, jak tam ćwiczyć i tak dalej. No i na przykład po 5 latach byłby najbardziej znanym WF-istą, to na przykład jakaś firma mogłaby mu wysłać suplementy, bo oglądają go na przykład, nie wiem, uczniowie albo rodzice i powiedziałby, te suplementy niech jedzą twoje dzieci. Więc zbudowalibyśmy taką markę i ta osoba mogłaby coś reklamować. Wtedy zarobiłbyś na jednym TikToku 10 tysięcy złotych, czyli tyle ile nauczyciel na przykład przez powiedzmy 2 miesiące, chociaż no teraz nauczyciele, z tego co wiem, czyli mój stary fach, podobno się nigdy nie przestaje być nauczycielem, że nawet tam około 6-7 tysięcy na rękę mogą wyciągnąć, więc no to jest taki jeden dzień nagrywania TikToka, jak już zbudujesz tą markę osobistą, więc w jeden dzień zarobisz tyle, co nauczyciel na przykład w miesiąc albo dwa. Więc na tym polega właśnie ta dźwignia. No i tak jak powiedziałem już wcześniej, jednym z najprostszych sposobów, żeby szybciej zarabiać pieniądze, oprócz stworzenia wielu różnych źródeł dochodu, zagonienie pieniędzy do pracy, odkrycie efektu procentu składanego, to jest to, żeby podnosić ceny. Naucz się bardziej pokazywania wartości, czyli przeczytaj więcej książek o przekonywaniu ludzi, o psychologii sprzedaży, niż książek o tym, jak schodzić z ceny. Czyli obniżając cenę, stajesz się coraz biedniejszy.
Więc lepiej i lepszym rozwiązaniem jest czytanie książek o tym, o psychologii sprzedaży, wywieraniu wpływu, o copywritingu, żeby lepiej pokazywać wartość i w tym się wyspecjalizować, niż w obniżaniu cen. Więc jak widzisz, szybsze, nie szybkie, szybsze zarabianie pieniędzy jest do wdrożenia, oczywiście jako taki plan długoterminowy. Więc dziękuję Ci za uwagę i za wysłuchanie tego podcastu internetowych sprzedawców, podcastu Mirosława Skwarka. Bardzo mi będzie miło, jak napiszesz mi, przybijesz mi piątkę na Instagramie, więc zaobserwuj mnie na Instagramie, napisz mi coś miłego albo niemiłego, jak tam uważasz, ale zawsze lubię mieć świadomość, że ktoś tego w ogóle słucha, bo czyste statystyki są fajne, ale zawsze lubię poznać kogoś, kto słucha moich podcastów. Więc do usłyszenia w kolejny poniedziałek o 7:15. Trzymaj się, cześć.